Czy kiedykolwiek czułeś, że emocje, twoje emocje po prostu rządzą twoim życiem? Że jesteś jak liść na wietrze, który jest po prostu miotany przez każdy podmuch uczuć? Jeżeli tak, to dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego życie w ciągłym emocjonalnym chaosie jest dużo trudniejsze niż nauczenie się panowania po prostu nad swoimi emocjami. I na wstępie musisz poznać Anię, to jest obowiązkowo, musicie się poznać, która była znana ze swojego wybuchowego charakteru. Jej współpracownicy chodzili na palcach, nigdy nie wiedząc, co wywoła kolejny wybuch jej gniewu. Jej związki rozpadały się jeden po drugim, a ona sama czuła się wyczerpana ciągłą huśtawką emocjonalną. I pewnego dnia, po kolejnej spinie ze swoim szefem, usiadła zrezygnowana na ławce w parku. Obok niej usiadł starszy pan, który zauważył jej przygnębienie i powiedział: wiesz, młoda damo, życie w ciągłym gniewie i smutku to jak próba pływania pod prąd w rwącej rzece. Możesz to zrobić, ale w końcu się zmęczysz i utoniesz. I te słowa do niej trafiły bardzo dobrze, bo zrozumiała, że jej sposób radzenia sobie z emocjami nie tylko nie pomaga jej, ale efektywnie szkodzi jej życiu i postanowiła coś z tym zrobić. Więc pierwszym krokiem było nauczenie się rozpoznawania swoich emocji. I zaczęła prowadzić dziennik emocjonalny, zapisując, co czuje, co wywołało te emocje, jak zareagowała i jakie były konsekwencje jej reakcji. I z czasem zaczęła dostrzegać wzorce i schematy w swoich reakcjach, które jakby na co dzień występują w jej życiu. I zauważyła, że jej wybuchy gniewu często były maskowanym lękiem przed porażką lub odrzuceniem i to odkrycie oczywiście było pierwszym krokiem do zmiany. A teraz pytanie do Ciebie, czy Ty potrafisz rozpoznać swoje emocjonalne wzorce oraz schematy? Jeżeli nie, to nie martw się, oto kilka kroków, które możesz podjąć, aby lepiej panować nad swoimi emocjami. Pierwsza sprawa, naucz się rozpoznawać i na- nazywać swoje emocje. Zrozum, że emocje są na- naturalne. To nie one są problemem, ale twoja reakcja na nie. Praktykuj uważność, czyli po prostu bądź świadomy swoich myśli i uczuć i nie leć na autopilocie. Wprowadź techniki relaksacyjne, takie jak głębokie oddychania czy medytacja z aplikacją Medito, co polecam. I szukaj konstruktywnych sposobów na wyrażanie po prostu swoich emocji. Nie wiem, możesz wyrażać ją w sztukach walki, albo w siłowni, albo w rysowaniu, albo w malowaniu, albo w spacerze. To już musisz sobie samemu odpowiedzieć na to. I pamiętaj, panowanie nad emocjami to nie jest ich tłumienie. Chodzi o to, by nie pozwolić, by one były nad tobą, by przejęły kontrolę nad twoim życiem. Bo to jest jak jazda samochodem. Emocje są paliwem, ale to ty powinieneś być kierowcą, a nie na odwrót. I po kilku miesiącach pracy nad sobą Ania zauważyła znaczącą zmianę. Jej relacje z ludźmi poprawiły się, w pracy zaczęła odnosić jakieś małe sukcesiki, a ona sama czuła się spokojniejsza i szczęśliwsza, bo zrozumiała, że chociaż nauka panowania nad emocjami wymoga, wymagała od niej mega wysiłku, to efekty były warte, bo już nie była tykającą bombą. Więc jakby podsumowując, życie w ciągłym emocjonalnym chaosie to jak próba budowania domu na ruchomych piaskach. Możesz włożyć w to mnóstwo wysiłku, ale fundamenty zawsze będą niestabilne. I nauka rozpoznawania i panowania nad emocjami to jak znalezienie stabilnego gruntu. Wymaga pracy, ale daje solidną podstawę do budowania szczęśliwego, dobrego życia. Daje podstawę do podnoszenia swoich kwalifikacji i dostawania się po prostu lepszym człowiekiem, gdzie ludzie będą chcieli z nami gadać, pracować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a nie po prostu uciekać z nami, że po prostu oni wiedzą, że my wybuchamy i się nas wyrzekają. Więc pamiętaj, każdy z nas ma moc, by nauczyć się lepiej rozumieć i kontrolować swoje emocje, więc po prostu warto zacząć to robić. Ja na przykład codziennie przed snem sobie robię mały testament. Już Ci pokażę. Tu są moje zapiski. I codziennie przed snem sobie robię tutaj, tu jest mój plan dnia, a tutaj są jakby zapiski, czasami dłuższe, czasami krótsze, czasami właśnie będzie pół strony i zawsze piszę na, o tym, na ten temat, o swoich emocjach, o moim przebiegu dnia, żeby po prostu rozpoznawać w sobie schematy. I wiadomo, to nie jest łatwa droga, bo efekty pewnie takiego czegoś zobaczysz po miesiącu, dwóch, trzech, ale z pewnością uważam, że ta droga jest dużo prostsza niż życie w ciągłym emocjonalnym chaosie, gdzie ja kiedyś byłem taki eksplozywny i wybuchowy, że ja się nie dziwię, że ludzie się mnie wyrzekali po prostu, więc zacznij od małych kroków. Na start bądź świadomy swoich uczuć, a z czasem zacznij o nich pisać, zastanów się nad swoimi reakcjami i powoli dzień po dniu buduj swoją inteligencję emocjonalną. To jest takie proste, tylko trzeba po prostu włożyć w to pracę. Więc to by było na tyle z mojej strony. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.